Ekipa budowlańców. Cóż za piękny widok. Matt i Frank spędzają wspaniały czas ze swoimi dziećmi. Chwila, moment, a co to za dźwięk? To Hektor! Chyba leci na jakąś akcję i Hektor potrzebuje waszej pomocy. Dzieciaczki, będziecie musiały na chwilę pozostać same. A tu jedzie Ethan wywrotka. Mówi, że ekipa może zbudować mały drewniany domek podczas nieobecności waszych rodziców. Cześć Edgar, cześć Czarku. Ethan ma wspaniały projekt dla was. Chce zbudować drewniany domek dla małego Mata i Franka. To brzmi nieźle. Czarek zabrał ze sobą trochę drewnianych paneli. Mówi, że zrobi z nich ściany. A Edgar znalazł dach, który też będzie częścią naszego domku. Chłopaki, wy zawsze macie świetne pomysły. Czy możesz trzymać to w miejscu, Czarku? My w tym czasie zamocujemy pozostałe elementy domku. To wygląda świetnie, chłopaki. Pozostał jeszcze tylko dach i nasz domek będzie gotowy. O, cześć, Tom! Budują mały domek drewniany dla małego Mata i małego Franka, żeby mogli się w nim bawić. Poczekaj, Czarku. Tom mówi, że ma coś specjalnego do dodania.
Doskonale! Światło awaryjne! Zupełnie jak w kwaterze głównej patrolu policyjnego. Domek wyszedł bardzo klawy. A teraz nadjeżdżają dzieciaczki. Zaraz go wypróbują. Teraz małe samochodziki mają swoją kwaterę główną. I wygląda na to, że też zaraz pojadą na akcję. Zupełnie jak wy, ekipo policyjna. Hej chłopaki, widzę, że pracujecie dzisiaj bardzo ciężko. Cześć Lili, dobrze cię widzieć. Czy masz jakiś projekt dla naszego zespołu budowlańców? Aha, widzę. Czarku, Ethan, Edgar, Lili potrzebuje was do pomocy przy nowym projekcie. Czy chcielibyście usłyszeć o nim więcej? Okej! Lili, zobaczymy więc, co mamy do zrobienia. Wow, nowa zjeżdżalnia dla naszego placu zabaw. Ekipo, do dzieła! To będzie dla nas wyzwanie. Będziemy musieli pracować razem jako jeden zespół, żeby wykonać to zlecenie. Krok pierwszy. Zbudujemy wieżę z platform. Krok drugi. Dodamy zjeżdżalnię do platformy. Krok trzeci. Zamocujemy rampę po obu stronach platformy. Tylko spójrzcie na te wszystkie materiały budowlane. Czego możemy użyć do podtrzymania naszej zjeżdżalni?
Będziemy potrzebowali czegoś mocniejszego niż drewno, żeby ją utrzymać, Ethan. Te metalowe pręty z pewnością utrzymają tą platformę. A te bramki zabezpieczą samochody przed wypadnięciem. Masz rację, Czarku. Te będą idealne dla naszej śliskiej zjeżdżalni. Definitywnie będziemy potrzebować tych śrubek, żeby wszystko połączyć w jedną całość. Świetny pomysł, Ethan. Oczywiście, Edgar. Nie możemy zapomnieć o platformie. Jest bardzo ważna. Oczywiście. Rampa. Jak inaczej moglibyśmy się wdrapać na tę platformę? Dobrze, mój zespole. Zatem do dzieła. Najpierw będziemy musieli umieścić je w ziemi, żeby podtrzymać naszą zjeżdżalnię, Edgar. Może Ethan mógłby ci pomóc? Wygląda na ciężką pracę, ale na pewno dasz radę. Edgar, powinieneś zamocować te bramki do platformy. Wspaniale! Teraz musimy zamocować te śliskie elementy metalu do platformy. Tak jest, Czarku. Zjeżdżalnia nie utrzyma się bez podparcia pośrodku. Ethan, Edgar, czy widzieliście coś, co mogłoby podeprzeć naszą zjeżdżalnię od środka? Świetnie, chłopaki. Wow! Nawet pomyślałeś o zapasowej dla naszej rampy. Zatem mamy miejsce na jeszcze jedną zjeżdżalnię.
Ethan, czy mógłbyś przynieść rampę? Czarek się nią zajmie. Cóż za świetna praca zespołowa. Nasza zjeżdżalnia jest oficjalnie ukończona. Hej Lili, co myślisz o nowej zjeżdżalni? Świetna robota! Nasza misja jest wykonana. Ale nie dalibyśmy rady jej ukończyć bez naszej współpracy. Do zobaczenia następnym razem! Hej chłopaki, mamy dzisiaj wspaniały dzień, prawda? Chłopaki, Franek jest tutaj z nami. I wygląda na to, że będzie potrzebował waszej pomocy. Dobrze. Dzisiaj będziemy musieli zbudować wieżę ciśnień. Czy jesteście gotowi? Zatem do dzieła! Okej, zatem zaczynajmy. Co zrobimy najpierw? Tak, masz rację, Ed. Zacznijmy od fundamentów. Czarku, a ty co robisz? Aha, oczywiście. Będziemy potrzebowali kilku podpór do wsparcia naszej wieży ciśnień. Okej, Ed. Ethan, teraz twoja kolej.
Wspaniale, chłopaki. Teraz musimy wzmocnić naszą strukturę. Praca w zespole idzie wam wyśmienicie. A teraz najważniejszy moment. Zbiornik z wodą. Tylko ty jesteś w stanie go umieścić, Czarku. Tak, wiem, że jest bardzo ciężki, ale dasz radę. Chyba Czarek potrzebuje trochę pomocy. Świetna robota! Co się stało, Ethan? Ależ oczywiście, musimy wypełnić ten zbiornik wodą. Kto może nam w tym pomóc? Oczywiście, zawołajmy Tysona cysternę. Tyson, Tyson, obudź się! Potrzebujemy twojej pomocy przy wypełnieniu wodą wieży ciśnień Franka. Hej, chłopaki, zobaczcie! Przyjechał Tyson cysterna. Tyson, czy mógłbyś proszę wypełnić nasz zbiornik wodą? Wspaniale, Tyson! Świetna robota! Nasza wieża ciśnień jest teraz oficjalnie ukończona. Dziękuję wam wszystkim, przyjaciele. Do zobaczenia wkrótce.
Tom Holownik. Cześć, Hektor. Wygląda na to, że masz dzisiaj zapracowany dzień. A, szukasz samochodów, które przekraczają prędkość? Zobacz, ten właśnie przejechał na czerwonym. Nie pozwól mu uciec, dalej! Dalej, Hektor, za nim! Hej, hej, Hektor, uważaj! O nie, widzę dym! Wydobywa się z... O nie, Hektor, uważaj! Uuu. Hektor, wszystko w porządku? Nie martw się, miałeś po prostu pecha z tym samochodem. Ale teraz potrzebujesz pomocy. Zawiadomię Toma Holownika. On na pewno ci pomoże. Poczekaj tutaj. Hej, Tom! Tom, potrzebujemy twojej pomocy, szybko! Hektor, helikopter jest w tarapatach. Tom, pospieszmy się. Suzy, Tom dokończy zabawy z tobą później. To nie zajmie dużo czasu, obiecuję. W lewo, Tom, w lewo! Świetnie! Zobacz, tam jest! Pospieszmy się! Hej, Hektor, Tom już tu jest. Nie masz się już czym martwić. Zabieramy cię do garażu, Hektor. Jesteś gotowy, Tom? Tom, Tom, nie! Hektor nie ma kół. Tak nie damy rady go przetransportować. Musimy wymyśleć inny sposób. Świetny pomysł, Tom. Ty znajdziesz naczepę, a ja zapytam Charliego dźwiga, żeby pomógł nam podnieść Hektora. Charlie, Charlie, potrzebujemy twojej pomocy. Hektor miał wypadek. Chodź szybko ze mną. Charlie już tu jest. Tom potrzebuje twojej pomocy, żeby podnieść Hektora i postawić go na naczepie. Tylko uważaj.
Wspaniale, Charlie. Dziękujemy ci. Do zobaczenia, pa! Możemy ruszać, Tom. Okej, jesteśmy w końcu w naszym garażu. Hektor, Tom zaraz się za ciebie zabierze. Jedna z łopatek wirnika Hektora gdzieś się urwała. Bez niej nie będzie w stanie latać. Tom, musimy znaleźć mu nową łopatkę. Czy ta się nada, Tom? Nie? A może ta? Więc pewnie ta. Okej, świetnie. I co teraz, Tom? Pasuje idealnie. Hektor, spróbuj zakręcić śmigłem. Świetna robota, Tom. To już załatwione. Co teraz? Płozy do lądowania. Masz rację. Zgadzam się. Będziemy musieli wymienić je całkowicie. To będzie trochę trudniejsze niż myślałem, ale na pewno ci się uda. Wspaniale. Dokładnie takich potrzebujemy. Świetnie, Tom. Czy coś jeszcze ci potrzeba? Klucz! Oczywiście. Znakomicie, Tom. Tylko ostrożnie z tymi śrubami. No i mamy nowe płozy. Świetna robota, Tom. Przykręćmy je tak, żeby się dobrze trzymały. Teraz Hektor może śmiało na nich stanąć.
Chyba śmigło ogonowe też będzie wymagać wymiany. Co myślisz, Tom? A więc, jesteś gotowy, Hektor? Świetnie! Możesz już lecieć. Tom, wyprowadźmy Hektora na świeże powietrze. Pa, Hektor, miłego latania. Do zobaczenia później, Tom. Pa, pa!